Cześć, nazywam się Klaudia, jestem dietetykiem i dziś odpowiem na pytanie, czy za pomocą odpowiedniej diety jesteśmy w stanie zmniejszyć objawy P M S u. Zapraszam. Zespół napięcia przedmiesiączkowego dotyczy bardzo wielu kobiet, do tego stopnia, że wiele osób uważa, że to jest po prostu coś normalnego, że trzeba się do tego przyzwyczaić i że trzeba z tym żyć. I tutaj nic bardziej mylnego, o ile faktycznie te objawy są konsekwencją naturalnych przemian hormonalnych, które zachodzą w naszym organizmie w drugiej fazie cyklu, o tyle w żaden sposób nie powinny one drastycznie wpływać na nasze życie. Jeżeli nie jesteśmy w stanie się skoncentrować, nie jesteśmy w stanie normalnie pracować, jeżeli cierpią nasze relacje z najbliższymi, to tutaj zdecydowanie nie można mówić, że jest to coś normalnego. W takich sytuacjach ja polecam skonsultować się z lekarzem, zobaczyć, wykonać badania i sprawdzić, czy wszystko jest tutaj w porządku, czy nie ma żadnych zaburzeń hormonalnych. Natomiast faktem jest, że bardzo często wyniki badań są prawidłowe, a mimo to borykamy się z bardzo silnymi objawami napięcia przedmiesiączkowego. Może nam pomóc tutaj odpowiednia modyfikacja diety, bo faktycznie zauważono, że jest, jest na tym polu co robić i ma to swoją skuteczność. Ok, także już przejdźmy do rzeczy. Pierwszy taki objaw, bardzo częsty, to napady wilczego głodu, takie zwiększone objadanie się, po prostu zwiększony apetyt. I z czym on jest związany? Otóż w drugiej fazie cyklu zmniejsza nam się poziom estradiolu we krwi, a w konsekwencji insulina jest w stanie bardziej skutecznie obniżać poziom glukozy we krwi. Co to znaczy? Po posiłku poziom glukozy wzrasta, pojawia się insulina, która ten poziom glukozy obniża. Jeżeli ona działa tak efektywnie, bardziej efektywnie, to my szybciej stajemy się znowu głodni i mamy po prostu ochotę na kolejną słodką przekąskę. Druga kwestia to obniżony nastrój, to złe samopoczucie, zaburzenia koncentracji, zaburzenia snu. Za to odpowiedzialna jest serotonina. Natomiast serotonina jest w naszym organizmie wytwarzana z tryptofanu, a proces ten przebiega efektywniej w towarzystwie węglowodanów oraz witamin z grupy B. Witaminy z grupy B są tutaj kofaktorami, czyli po prostu czynnikami umożliwiającymi te reakcje. I są to witamina B sześć, B dwanaście i B dziewięć. Także co możemy tutaj zrobić w praktyce? Po pierwsze, zadbać o to, by w jadłospisie pojawiła się odpowiednia ilość węglowodanów, by były one pełnoziarniste, czyli pełnoziarniste pieczywo, to znaczy węglowodany złożone, czyli pełnoziarniste pieczywo, kasze, pełnoziarnisty makaron, brązowy ryż. I aby były one rozłożone równomiernie w każdej porcji posiłku, zapobiegnie to takim właśnie wahaniom tego poziomu glukozy insuliny we krwi. Druga kwestia to udział odpowiedniej ilości tryptofanu. On jest generalnie dosyć dostępny w pożywieniu, jest, występuje w wielu produktach spożywanych na co dzień, w żółtych serach, w białych serach, w jajach, w mięsie, w, w produktach zbożowych, nasionach, orzechach.
Także z tym nie ma większego problemu, natomiast warto sobie po prostu sprawdzić, jakie są te źródła i czy faktycznie spożywamy te, te produkty na co dzień. No i witaminy z grupy B. Tutaj ich źródła różnią się także w zależności od witaminy, ale ogólnie są to również węglowodany złożone, czyli różne kasze, produkty pełnoziarniste, też strączki, orzechy, nasiona, warzywa, ale również mięso, na przykład witamina B dwanaście. Głównymi źródłami najlepszymi witaminy B dwanaście są produkty odzwierzęce. Tutaj też takim jednym z najlepszych źródeł jest wątróbka, także może, może jeszcze niektórzy będą skłonni dać jej szansę i spróbować. Natomiast generalnie ja zalecam do po prostu zapoznania się z tabelami, które są dostępne w internecie, z tabelami właśnie zawartości odpowiednich składników odżywczych w danych, w jakich one produktach najczęściej występują w największych ilościach. I takie po prostu szczere sobie porównanie, czy te produkty występują na co dzień w mojej diecie, czy, czy niekoniecznie, czy, w ogóle, czy być może w ogóle ich nie ma. Kolejna kwestia, witamina D. Tutaj z dietą nie jesteśmy w stanie dostarczyć sobie jej odpowiednich ilości. Nasze główne źródło to synteza przezskórna w odpowiedzi na promienie słoneczne, natomiast u nas w Polsce ta synteza zachodzi prawidłowo w okolicach okołopołudniowych, w miesiącach wiosenno-letnich wyłącznie. W okresie jesienno-zimowym powinniśmy obligatoryjnie suplementować się tą witaminą, a w okresie wiosenno-letnim, no koniec końców większość z nas też powinna, dlatego że zazwyczaj w okolicach tych jedenastej, piętnastej jesteśmy w pracy lub w szkole na uczelni, ponieważ jest też dużo takich pochmurnych dni, gdy ta synteza nie zachodzi odpowiednio oraz mamy zanieczyszczone powietrze, co też nam zaburza tą syntezę, syntezę skórną. Także tutaj suplementacja na pewno. Dla osoby dorosłej to jest około dwóch tysięcy jednostek na dzień, natomiast warto sobie zarówno na początek suplementacji, jak i później w trakcie kontrolować te poziomy witaminy D. Jeżeli do tej pory nie suplementowaliście, to bardzo prawdopodobne, że ten niedobór u Was występuje i będzie potrzebne dostosowanie odpowiedniej ilości już w konsultacji ze specjalistą, odpowiedniej dawki, tak żeby te niedobory wyrównać. Później kontrolujemy na bieżąco co kilka miesięcy jej poziom. Jeśli, do, jeśli dojdziemy już do tego takiego poziomu odpowiedniego, zadowalającego, wtedy przechodzimy znów do takiej profilaktycznej dawki około właśnie tych dwóch tysięcy, natomiast to też troszeczkę się różni w zależności właśnie od odwagi, od wzrostu, od płci, od wieku. Także tutaj witamina D suplementujcie, możecie zacząć już dziś, jeżeli tego nie robiliście, ale na pewno w najbliższym czasie zalecam wykonanie sobie pomiaru, jak to wygląda na ten moment w Waszym organizmie. Dalej wapń. Tutaj okazuje się, że odpowiednia podaż wapnia może nam w-, fajnie wpływać na zmniejszenie tych objawów. I tutaj mowa o około tysiącu, tysiąca dwustu, tysiąc dwustu miligramów na dzień. Takie zapotrzebowanie dla dorosłej kobiety to jest właśnie tysiąc miligramów.
Ale w okresie właśnie tym drugiej fazie, fazy cyklu warto po prostu sobie zwiększyć. Albo możemy tysiąc dwieście spokojnie przyjmować przez cały miesiąc, albo w drugiej fazie cyklu zwiększamy nieco podaż. Najlepsze źródła wapnia to jest nabiał. Tutaj wygrywa on zdecydowanie na pozi-, zarówno jako źródło samego tego pierwiastka wapnia, jak i też z nabiału ten wapń lepiej się nam wchłania. I jeżeli tak naprawdę, jeżeli go spożywamy w odpowiednich ilościach, i tutaj tego naprawdę nie trzeba jakoś tak mocno pilnować, po prostu wystarczy zwrócić odpowiednią uwagę na, na podaż nabiału i jesteśmy w stanie sobie spokojnie pokryć zapotrzebowanie. Problem poja-, pojawia się, kiedy z róż-, z różnych przyczyn my ograniczamy lub całkowicie eliminujemy nabiał. Wtedy trzeba zwrócić bardzo dużą uwagę na inne źródła, tutaj fasola, migdały, nasiona chia, ale też na produkty fortyfikowane, czyli na przykład tofu fortyfikowane, napoje roślinne fortyfikowane wapniem. Fajnym tutaj źródłem jest też wysoko zmineralizowana woda. Ona nam może nawet około jednej trzeciej zapotrzebowania pokryć, ponieważ te wysoko, niektóre z tych wód mają około trzysta miligramów wapnia na litr. No to wtedy spożywając litr takiej wody w ciągu dnia mamy już jedną trzecią, jedną czwartą zapotrzebowania pokrytą. Także tutaj znowu odsyłam do tabel z głównymi źródłami wapnia. Spójrzcie na to, czy do tej pory przyjmowaliście odpowiednią ilość tego pierwiastka. Jeśli nie, zwróćcie uwagę właśnie, by te źródła pojawiły się w diecie. Natomiast jeżeli eliminuj-, eliminujecie nabiał, ja tutaj zalecam jednak konsultację ze specjalistą, żeby po prostu sobie mm, też jakby pomóc to zbilansować, wyrównać, jak, co z czym łączyć, jak to, jak to zaplanować, żeby odpowiednią ilość tego wapnia sobie dostarczyć. Dalej mamy magnez i tutaj, tutaj również wysoko zmineralizowane wody będą nam uzupełniały dzienne zapotrzebowanie na magnez, ale znajdziemy go też w pełnoziarnistych produktach zbożowych, tutaj szczególnie na przykład kasza gryczana, w roślinach strączkowych, w biała fasola, groch, w nasionach, orzechach, migdałach. To będą dobre źródła magnezu i kobiety dorosłe to powinny spożywać go około trzysta dziesięć do trzysta dwadzieścia miligramów minimum. Jeżeli rozważacie suplementację lub suplementujecie, tutaj trzeba bardziej uważać, trzeba dostosować odpowiednie te dawki, nie należy przesadzać, natomiast, natomiast jeśli chodzi o dietę, tutaj raczej ciężko jest, jest przesadzić, przedobrzyć, także spokojnie starajcie się po prostu jak najwięcej tego magnezu w diecie sobie dostarczyć. Można też tutaj rozważyć na przykład kąpiele magnezowe w soli Epsom lub chlorku magnezu. One już nie tylko jako źródło samego magnezu, ale również jako taki aspekt relaksacyjny, odprężający, który, co, co również jest nam potrzebne w tym okrutnym dla nas okresie <laughs> przed miesiączką. Dobrze, dalej tutaj w kwestii takiego obrzmienia, zatrzymywania wody w organizmie, takiej opuchlizny, bardzo ważna jest, bardzo ważny jest stosunek sodu i potasu w naszej diecie, czyli ograniczamy najlepiej całkowicie lub jak najbardziej zminimalizować produkty gotowe, ponieważ one zawierają bardzo często sporo tego sodu, sporo soli, z którego my sobie nawet nie zdajemy sprawy, że zjadamy takie ilości. Dlatego tutaj najlepiej sobie je odpuścić. No i jeżeli przygotowujemy już produkty jakieś w domu, potrawy, zminimalizować spożycie soli, zwiększyć spożycie suszonych ziół. One będą nam dostarczały znacznie więcej wartościowych składników mineralnych niż sam sód. Dostarczają też właśnie magnezu, też wapnia, żelaza. Naprawdę są źródłem, ja o tym na pewno nagram film, ponieważ suszone warzywa, suszone zioła są naprawdę świetnym źródłem wielu składników mineralnych, ponieważ te składniki są po prostu skondensowane w takiej niewielkiej ilości masie, jaką posiadają te, te zioła, a możemy ich dodać do potraw naprawdę sporo. Jeszcze zależy, jak kto lubi, ale naprawdę można czasami sobie poszaleć. No a w, druga kwestia to zwiększenie podaży potasu. Tutaj może on się Wam kojarzyć głównie z bananami, z pomidorami i tutaj jak najbardziej wszelkie pasaty, przeciery pomidorowe, ale również też produkty zbożowe, warzywa, strączki, nasiona, orzechy. No i spożycie samej wody. Tutaj spożycie płynów na osobę takie zalecane to około trzydzieści do trzydziestu pięciu mililitrów na kilogram masy ciała. I właśnie warto, żeby część pokryć sobie za pomocą tej wysoko zmineralizowanej wody, która nam tutaj pomoże pokryć zapotrzebowanie na, zapotrzebowanie na, na te ważne składniki mineralne. Ale mogą to też być herbatki ziołowe, napary, herbatki owocowe, jakieś kompoty, soki i tym podobne. I to by było chyba na tyle. Tak, to by było chyba na tyle. Czyli po prostu odżywiamy nasz organizm właśnie głównie w te produkty, ale jeżeli zwrócimy uwagę na to, żeby ta dieta była taka nieprzetworzona, żeby zawierała dużo właśnie tych warzyw, owoców, produktów zbożowych, urozmaicimy ją, to dostarczymy sobie jednocześnie również wielu innych witamin i minerałów, które są ważne dla prawidłowego funkcjonowania całego organizmu. I tutaj kolejna kwestia, już taka w kontekście nie samej diety, ale zdrowego stylu życia, to ograniczenie używek, ponieważ alkohol i papierosy będą nam nasilały objawy zespołu przedmiesiączkowego, dlatego tutaj, jeżeli jesteście w stanie, to ograniczcie do minimum.
Na pewno podziękuję Wam Wasz organizm nie tylko w, właśnie w kontekście P M S-u, ale generalnie wpłynie to na poprawę jakości Waszego zdrowia i w pracy całego organizmu. No i druga kwestia, aktywność fizyczna. Umiarkowana aktywność fizyczna, nie mówię tutaj o jakichś ciężkich treningach codziennych, ale po prostu umiarkowana aktywność fizyczna, czy to te dziesięć do dwunastu tysięcy kroków dziennie, czy jakieś, czy po prostu spacery, jogging, pilates, yoga, może taniec, może po prostu gimnastyka w domu. Po prostu to, co lubicie, to, co sprawia Wam przyjemność, regularnie poruszajcie się i to wpłynie też na objawy, zmniejszy Wam po prostu objawy P M S-u. To też tutaj pomaga nam, pomaga nam w, w głowie, w naszej psychice, ponieważ sam, sama aktywność fizyczna jest też relaksująca, taka oczyszczająca dla, dla naszej psychiki, ale jednocześnie też zadziała nam to na, na ciało i na funkcjonowanie całego organizmu. I też właśnie, bo wspomniałam a propos wypijanych płynów w ciągu dnia, też o napojach ziołowych. I tutaj oczywiście faktycznie mm, wiele ziół ma taki ma potencjał na, do tego, by być stosowanym przy P M S-ie. Mogą nam pomagać zmniejszać te objawy, tutaj niepokalanek, dziurawiec czy melisa choćby uspokajająco, ale nie radziłabym sobie z nimi kombinować jakoś i łączyć ich na własną rękę, ponieważ wiadomo, jak to działa. Tutaj coś przeczytamy, tam coś przeczytamy, tu sobie kupimy tabletki z taką roślinką, tutaj kupimy sobie herbatkę z taką roślinką, będziemy to pić, przyjmować codziennie przez długi czas, łączyć i w ten sposób pamiętajcie, że te zioła działają, a więc mogą też działać nam negatywnie. Dlatego oczywiście jest to duży potencjał, można sobie tym pomóc, można to zastosować jak najbardziej, ale rozsądnie i też być może właśnie w konsultacji z osobą, która się na tym zna, można też wtedy wypróbować przygotowane specjalnie właśnie mieszanki, które działają właśnie na konkretny problem. Tutaj też można, można sobie zarówno wyrównać, jak i narobić problemów w gospodarce hormonalnej, jeżeli będziemy stosować zioła nierozważnie. Dlatego ja tutaj to w formie takiej informacji i zachęty do zapoznania się z tym tematem, ale też w formie przestrogi o tym wspominam. I na dzisiaj to będzie chyba już wszystko, także mam nadzieję, że uda Wam się wprowadzić te zmiany, te modyfikacje w diecie. Pamiętajcie, na spokojnie, nie wszystko na hop siup, tylko po kolei zajmujcie się poszczególnymi krokami, a na pewno Wam się uda i na pewno zauważycie poprawę. Też dajcie sobie czas, ponieważ to nie musi, to nie będzie tak, że zaczniecie w poniedziałek, a we wtorek już się będziecie czuli świetnie i już przy następnym cyklu będzie wszystko w porządku. Czasem trzeba sobie dać te dwa trzy miesiące, żeby, żeby ten organizm przywrócić do normy, ale jest naprawdę warto. Także życzę Wam powodzenia, dajcie znać, jak poszło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!